Kim był człowiek, bez którego nie byłoby sztucznej inteligencji i którego państwo chciało zabić? Alan Turing. Genialny matematyk, który podczas drugiej wojny światowej złamał kod Enigmy, ratując miliony istnień. Ale to nie wszystko. Turing jako pierwszy zadał pytanie, które dziś wydaje się oczywiste. Czy maszyna może myśleć? Stworzył podstawy teorii algorytmów i projekt maszyny, która mogłaby wykonywać dowolne obliczenia. To właśnie ten model stał się fundamentem współczesnych komputerów i sztucznej inteligencji. Ale w oczach państwa nie był bohaterem. Był gejem. A w Wielkiej Brytanii lat pięćdziesiątych to oznaczało karę. Zamiast medalu otrzymał wyrok. Chemiczna kastracja, upokorzenie, izolacja. Dwa lata później znaleziono go martwego. Oficjalnie samobójstwo. Nie żyje, ale jego idee żyją w każdym komputerze, każdym smartfonie, każdym systemie A I. Alan Turing. Człowiek, którego wizje zmieniły świat i którego świat nie był gotowy zaakceptować.